Każdy z nas najbardziej szanuje sobie to, co kosztowało go najwięcej trudu. Trójka z egzaminu wymagającego profesora jest cenniejsza niż piątka otrzymana za nic. Jak coś dużo kosztuje, to się to bardziej szanuje. A jak się temu poświęca sporo serca, całe serce, to się szanuje to dwa razy bardziej. Chciałoby się nawet zarymować, jak się temu poświęca serce, to się to szanuje dwakroć więcej. Jest w tym jakaś prawda. Jeżeli zaś mamy dopuścić kogoś do tego, co jest naszym oczkiem w głowie, to stajemy się bardzo ostrożni. Tak jak rodzice względem dzieci wchodzących do pokoju, gdzie na półce stoi droga porcelana. Albo też stajemy się bardzo wymagający, jak starszy kolega z pracy, który kochając swoją robotę musi przekazać swoje stanowisko komuś nieznającemu się na tej pracy. W życiu Kamila przyszedł czas, w którym musiał się zmierzyć z podobnym problemem. Zakładając zakon, musiał spisać regułę, zbiór przepisów określających sposób funkcjonowania nowo powstałej wspólnoty. W tej regule zawarł też część swojej myśli odnośnie posługi chorym. No nie mógł zawrzeć jej całej, no bo to nie był traktat. No, mógł tą regułę przepowiedzieć swoim duchem. Myśl jednak Kamila rozwijała się z czasem, a reguły się tak szybko nie zmienia. Zauważmy, Kamil zaczął swoją posługę w szpitalu. Później podjął ją także w, podjął się także opieki w domach prywatnych. Potem objął swoim patronatem zadżumionych, więźniów, wreszcie także bezdomnych. Szczytem była jednak próba stworzenia czegoś, co można nazwać szpitalną utopią. O co chodziło? Myśl była następująca. Trzeba uwolnić chorych z rąk najemników, czyli z rąk świeckich pracowników, którzy za swoją posługę brali pensję. Kamilianin każdą posługę, jako że z miłości i pobożności, wykona o wiele lepiej i dokładniej niż świecka osoba myśląca tylko w kategoriach zarobku i godzin pracy.
Zakonnicy mieli objąć całość posługi w szpitalu. Już nie tylko być przy chorych, ale i zmywać salę, prać, gotować i tym podobne. Ten pomysł nazwano w skrócie całkowitą posługą. Kamil go zaczął nawet wcielać w życie, między innymi w Mediolanie. Sęk w tym, że nie było o tym mowy w zakonnych konstytucjach, a stosowny zapis powinien być, bo ta akurat idea stwarzała grunt pod nawet przeistoczenie się kamilianów w zakon o profilu bardziej szpitalnym niż to było wcześniej. Poza tym problem nakładu sił. Całkowita posługa była dodatkowym obciążeniem dla i tak już zapracowanych zakonników. Ci szybko przekonali się, że ktoś, w tym wypadku sam fundator, będący zarazem ich najwyższym przełożonym, próbuje tylnymi drzwiami skodyfikować heroizm. Tego było za wiele. Sprzeciwili się i w sumie mieli do tego prawo. Kamila jednak mocno to zasmuciło i pewnie też zdenerwowało. On, który by wszystko zrobił dla człowieka chorego, widział w reakcji współbraci objaw małoduszności, zbyt małego zaufania Bogu, próbę, jak to nazwał, obcinania rąk miłosierdziu. Poza tym uważał, że tak naprawdę zawsze marzył o takiej posłudze i pierwotna reguła się jej nie sprzeciwia, że duch tej posługi jest obecny już w pierwotnej regule. Niemniej oddał sprawę do rozsądzenia Stolicy Apostolskiej, bo konflikt w łonie zakonu w międzyczasie już naprawdę bardzo nabrzmiał. Papież Klemens ósmy, który wtedy panował bullą Superna Dispositione, ukrócił zapędy Kamila. Kamilianie nie mieli podejmować całkowitej posługi w szpitalach. W takiej sytuacji, i to jest taki ciekawy fragment biografii Kamila, ten zrezygnował z bycia przełożonym generalnym. Zrzekł się całkowicie władzy, postanowił być szeregowym zakonnikiem. Czyżby nie umiał się pogodzić z decyzją papieża? Piękne jest to jednak, że nawet jeżeli ta decyzja go zabolała, to nie sprzeciwiał się jej. Nie robił jak pewien ksiądz w Polsce w okolicach Wielkanocy, że będzie się odwoływał i w ogóle i trwał uparcie na swoim stanowisku, ale zrobił Kamil wszystko, żeby nie siać fermentu. Wycofał się, zamiast odwoływać, kombinować i udowadniać wszystkim, łącznie z papieżem, swoją rację. Ciekawa postawa, e, zwłaszcza dla nas, którzy musimy postawić na swoim i koniec. Którzy, jeżeli będziemy przekonani o swoim, to będziemy nawet samemu Panu Bogu tłumaczyć, że to Pan Bóg się myli, a nie my. E, postawa Kamila jest no, godna naśladowania.
Jestem podporządkowany temu, któremu, który jest wyższym autorytetem, mojemu przełożonemu. Nawet jak jestem generałem zakonu, najwyższą władzą w zakonie, moim przełożonym zawsze jest papież. Jeżeli papież mówi tak, to ja nie będę się z nim kłócił, ja nie będę się buntował, ja się podporządkuję. A ponieważ Kamil też znał dobrze siebie, wiedział jaki jest, no to myślę też, że dla pewnego bezpieczeństwa swojego i innych wolał się wycofać z tego stanowiska, żeby nie ryzykować, że znowu się zacznie. Bo on by nie umiał odpuścić tej posługi, bo był do niej bardzo głęboko przekonany. I myślę, że był przekonany do niej do końca swojego życia. No ale właśnie, posłuszeństwo. On był bardzo posłusznym człowiekiem. I zarazem w tym wszystkim zobaczcie, że rzeczywiście bardzo łagodnym. Patrzył też na dobro zakonu. Jeżeli widział, że on jest w stanie tym konfliktem niszczyć dobro zakonu, to w którymś momencie rzeczywiście się cofnął. A swoją drogą, słuchajcie, zauważcie, ojciec Szóstak, znowu ten dominikanin wraca jak bumerang, w jednym z kundli przydrożnych, polecam zobaczyć, zauważył, że Jezus głosząc Królestwo Boże, mówił zawsze o nim jako o małej cząstce większej rzeczywistości. Ziarnko gorczycy, ziarno rzucone w pole. Królestwo Boże wchodzi delikatnie, nie jest dominatorem. Stąd idea przekształcenia go w ustrój państwowy wygląda na wręcz sprzeczną z wolą Pana Boga. No tutaj pole otwarte do zadania pytania, jak wygląda sprawa intronizacji Chrystusa Króla, jeśli chodzi o ideę Królestwa Bożego. Intronizacja Chrystusa Króla, ona trąci próbą stworzenia takiego państwowego ustroju Królestwa Bożego na ziemi. Czy to jest do końca zgodne z wolą Pana Boga? Pamiętajmy poza tym, że jeżeli będziemy próbowali narzucać komuś jakąś ideę, choćby nawet bardzo słuszną, na ziemi to zresztą nigdy się dotąd nie powiodło. Próbowano, ale upadł w końcu i socjalizm, upadł i faszyzm, konsumpcjonizm też przecież się sypie. Upadła nawet kongregacja zakonna z Cluny, choć była świetnie zorganizowana, pobożna i potężna. Upadają takie pomysły. Zbawia Chrystus, a nie instytucja. Jeżeli próbujesz narzucić komuś instytucję jako niemalże środek zbawczy, ten pomysł upadnie. Żadna utopia niesiona choćby przez bardzo silną instytucję nie może się ostać. Nie może się ostać, bo jest konstrukcją tworzoną przez ludzi. Nie każdy jest w stanie w ogóle, czy też zawsze ją dźwigać. A jak popuszcza, to konstrukcja się sypie. Piękna była posługa świętego Kamila, ale nie można z wszystkich zrobić świętych Kamilów. Piękne jest to, żeby Jezus Chrystus był królem Polski, ale no miejmy też jednak pewien szacunek do wolności tych, którzy nie są wyznawcami Chrystusa, którzy też z nami żyją. Owszem, idźmy do nich jako misjonarze, głośmy im Królestwo Boże, ale Chrystus, zauważcie, że On głosił Ewangelię Królestwa, a nie narzucał Ewangelię Królestwa.
Pamiętajmy, kochani, o tym, żeby nie narzucać, żeby głosić, ale nie narzucać.